Nasza podróż zaczęła się od pociągu o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć. Dziewczyny musiały wstać właściwie w środku nocy. Prawda, Emi? Na szczęście, pomimo tego, że tutaj nie ma Warsa, to przyszła pani z wózeczkiem i załatwiłam sobie kawę. Nie będzie to jakaś kawa taka super ekstra, ale myślę, że będzie ok. Co się stało?
Zniszczyłam klucza.
A, dobra, to naprawimy.
Trzeba to
Dziewczyny jedzą bułeczki pyszne, mama zrobiła z samego rana. Ja dzisiaj wstałam o piątej, a vloga montowałam wczorajszego do godziny dwunastej w nocy. Także pięć godzin snu i powiem wam, że naprawdę czuję się bardzo wyspana. O, a takie mamy piękne widoki. Myślałam, że może trochę szronu będzie, ale dzisiaj jest troszeczkę wyższa temperatura niż przez ostatnie kilka dni.
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more.
Za nami już pięć godzin podróży. Czekam, aż wsiądzie Magda, bo właśnie dojechaliśmy do Warszawy. I ona się miała dosiąść tutaj do naszego wagonu.
Czy mogę autograf? Dzień dobry.
<laughs> Weź, jak ona mnie ten nastraszyła.
Ja oglądam panią, ja oglądam panią na YouTube.
O, na YouTube, to super.
Jestem fanem. Cześć.
Cześć, Patrzcie, mamy Lipowski. Jak tam?
Mm.
Przyniosłeś mi wałówkę na podróż? To będę mogła mieć znak wziąć tą kawę ze Starbucksa, ale
Pójdziesz? Bo ja bym musiał pójść zaraz.
No właśnie, wiesz co, no jeszcze masz osiem dziewięć minut.
Mm.
Ogólnie tak pomyślałam, jak poczułam ten piernik, że powinno iść się na tej Oplenikowej.
So patient, you'd be easy to ignore.
no, ale wiesz co, ja tak dzisiaj już dużo słodkiego zjadłam.
You put up with all my till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand.
Dotarłyśmy właśnie do tego majątku Howieny w Pomigaczach <laughs> właśnie.
W Pomigaczach. Obok Białegostoku.
Obok Białegostoku. Kosztowało nas to siedem godzin jazdy pociągiem. Potem jeszcze pół godziny z Białegostoku, ale jesteśmy. Nasze dzieci dostały super pokój. Właścicielka tutaj nas przywitała tak, że ja naprawdę yy, czułam się, czułam się po prostu, jakbyśmy się znały już od dawna, yy, jakby znała moje dzieci od dawna, bo ugościła nas tutaj no przecudownie.
Ona, ona jest niesamowita. Nie, to jest taki pozytywny, białostocki klimat, taki jak sobie tylko to można wyobrazić.
Yy, tak. No dokładnie. Ale w ogóle taki typ, dokładnie, ale po prostu też taki typ człowieka, który y, powoduje, że naprawdę ja się tutaj poczułam jak w domu.
Czym chata bogata? Czym chata bogata?
Dokładnie. I e, tutaj jeszcze dostałyśmy bardzo fajne rzeczy. Jeszcze ich nie przejrzałyśmy tak do końca, bo widzę, że Emi już tam powyciąga jakąś biżuterię z, e, z opakowania. No zaraz będziemy sobie...
Ale chociaż od mamusi?
No właśnie nie, twoje.
<laughs> Nie od cioci.
Twoje przeszperała. <laughs> Znalazłaś coś? Moje dzieci tutaj są z nami, więc naprawdę jesteśmy szczęśliwi.
I moje też.
Lepiej być szczęśliwe, lepiej być nie mogło, bo e, no jest po prostu fajnie. Jesteśmy po pierwszych warsztatach. Emocji było naprawdę bardzo dużo, nie? Jak to zawsze bywa.
Zaraz kolacja i atrakcje.
No wiecie, ja tu nikogo nie znam oprócz Kasi.
Anywhere.
Także no, jest super.
Yeah, I'm yours. And now we're singing.
I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall.
O tutaj! Torpedę, patrzcie, co zrobiłam.
Mamy już dzień kolejny. Jest z nami Sylwia, która uczesała mnie, uczesała Kasię. Znaczy przede wszystkim uczesała Kasię na sesję, bo ona ma dzisiaj sesję taką spontaniczną bardzo.
Tak.
A ja mam włosy zrobione, zobaczcie, tak o. Przyszłam po prostu, bo ja nie wzięłam żadnych kosmetyków ze sobą. Tak zapełniłam walizkę rzeczami dzieci, że już mi się po prostu te kosmetyki nie zmieściły. I już nie mówiąc o tym, że ta walizka była tak ciężka, że za każdym razem jak wchodziłam do pociągu, to jakiś mężczyzna musiał mi po prostu pomóc ją wnieść, bo ja nie byłam jej w stanie dźwignąć tam. Ale finalnie, jak ją wrzucałam na tą półeczkę w pociągu, no to dałam radę. To jest naprawdę wyczyn i nawet się nie zmęczyłam, słuchajcie, także treningi dają radę. Polecam. E, dziewczyny są teraz na stretchingu. E, śniadanie mamy na ósmą trzydzieści. Ja zabieram dzieci moje. A właśnie, muszę Kasię jeszcze dopiąć, bo widzę, że nie zapięła sukienki do końca.
A tak. Właśnie czekała na, czekała na ciebie.
Zapomniałaś powiedzieć komuś? Tak, Kasia się teraz właśnie kończy szykować i zostawi nas na chwilę. A my w takim pięknym miejscu, już Wam pokazuję, jak tu wygląda, bo wcześniej nie mogłabym Wam tego pokazać, bo jest taki zmrok i taka szaruga, że prawie nic nie widać. Ale jeszcze jak wyjdziemy na spacer, to pokażę, jak to jest pięknie. I to jest tylko dwie godziny od Warszawy. Przepiękne miejsce. Tam są dynie, nawet widać, że tam jest o, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Jakiś Jeep jedzie, a tam są zwierzątka, także moje dzieci będą miały dzisiaj tutaj wielką zabawę. No i tutaj jest właśnie balia, w której siedziały dziewczyny. Ja tam nie weszłam tylko i wyłącznie dlatego, że nie zmieściłam stroju kąpielowego do walizki.
Underneath the surface, and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you
Idę teraz na część warsztatową. Coś czuję, że będzie naprawdę świetnie. Fajnie, że mieliśmy ten wieczorek zapoznawczy wczoraj, bo poznałyśmy się z dziewczynami. Ja idę zobaczyć jeszcze zwierzęta szybko, bo dziewczyny tutaj sobie przyszły. Ojejku, tam jest jakiś kozioł chyba i lamy. O matko. Idę zobaczyć tego kozła.
Yeah, I'm yours. And now we're singing.
Nie, właśnie. Podskoczę właśnie do tych ludzi.
O! <laughs> Patrzcie, ja do mojej siostry mówię, patrz Magda, kangury przy śniadaniu, a tu są prawdziwe. Ale szok. Kangurów się akurat tutaj nie spodziewałam. A tam jeszcze osiołek jest, ale super. Pawia jeszcze tutaj widzę, tutaj jest taka wielka farma dyniowa. Nie no, jest cudownie.
I was quietly protective of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more.
Idę na te warsztaty. Wiem, że jeszcze bym sobie pochodziła. <laughs> Ale czas się trochę jeszcze pouczyć.
You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours. Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
My już jesteśmy po obiedzie e, przepysznym. Dzisiaj pad thai był serwowany.
Kurczakiem.
I z kurczakiem, tak, ale nie każdy, tam nie były opcje wegetariańskie też.
Mm. Kolendrą.
O właśnie, bardzo lubię kolendrę. E, I teraz idziemy sobie do oranżerii, tak?
Tak.
E, <laughs> idziemy do oranżerii, e, bo tam już jest taka dekoracja na zdjęcia e, świąteczne. A jak oczywiście ci, którzy mnie oglądają dłużej, wiedzą, ja jestem prawdziwą fanką bożonarodzeniową. E, można powiedzieć, że wręcz maniaczką. Dlatego oczywiście moje serce zmierza w to miejsce. Właśnie dlatego.
Serce i rozum, a nogi nawet idą w tym samym kierunku.
Serce i rozum, tak. No nie mogę ich powstrzymać, nie mogę. E, dokładnie.
Idą, idą i to cztery nogi, dwie pary.
No, mamy tak, warsztaty, z, na które tu przyjechałyśmy, tak naprawdę te, ten, ten nasz tutaj, taka nasza główna potrzeba, dla której tu jesteśmy, już została zaspokojona, ponieważ warsztaty się skończyły. Naprawdę były świetne, pouczające. Bardzo dużo z tego wyniosłam, mam notatki nawet sobie porobiłam. Z, z mężem się chcę podzielić bardzo też, bo tam fajne takie, no, dużo fajnych rzeczy było.
I mamy gratis.
Nie będę wam teraz tego opowiadała, bo to e, nie czas na to.
Tak.
Właśnie samochód, nie? Że nas nie rozjechał.
Już się oglądałam trzy razy.
<laughs> Tak. Ale czekają nas jeszcze warsztaty dzisiaj e, ze świec sojowych.
Jedziemy, jedziemy!
Tak. Ze świec, z tworzenia świec sojowych. Czeka nas jeszcze pijama party, tak?
Tak, film romantyczny.
Jakaś e, film. E, tak. I w ogóle jest tutaj tak pięknie i tak ręce pięknie zamarzają i czuć taką naprawdę zimę. Jest cudownie.
Tak, a tutaj y, zaraz Laura zmieni wioskę dyniową Na wioskę Świętego Mikołaja.
Co ty gadasz?
Tak, i tu chodzą elfy i tu przychodzi normalnie Mikołaj.
O nie! Wow! Super.
Piszesz list do Świętego Mikołaja, będzie taka wielka skrzynia, do której <laughs> będzie można wysłać ten list.
No mega.
I tutaj dzieciaki przyjeżdżają właśnie na takie wycieczki szkolne, przedszkolne, ale również przychodzimy tutaj tak prywatnie zjeść obiad i do tej wioski Świętego Mikołaja, bo tu wszystko ma taki klimat, jak ty uwielbiasz.
Mhm. Nie no, miejsce, miejsce jest, tak, no miejsce jest cudowne, no ale my z Wrocławia mamy tutaj siedem e, godzin pociągiem, nie?
No. Tak, to jest jeszcze kawałeczek.
Bez Warsa, <laughs> no pamiętajcie.
To jest jeszcze kawałeczek, tak jest.
Ten, e, to połączenie Białystok-Wrocław, e, przynajmniej w tamtą stronę, w drugą stronę, Wrocław-Białystok nie ma Warsa. Zwracajcie na to uwagę, jak podróżujecie z dziećmi na przykład.
Tak, ta droga mija <laughs> po prostu piorunująco szybko. A bez.
Dobra, lecimy, lecimy się oddać następnym rozrywkom.
It's cold outside, fire keeps us We can spend the night underneath the
<laughs> Idziemy na zdjęcia. Cześć, Emi, chodź! Ale tu jest pięknie.
I już ich puścimy i se, wiesz.
mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree.
Patrz, ale Laura nawet stroje dla dzieci przygotowała, zobacz. No, cudownie.
Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Pięknie.
The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in
Co to jest, Emi? Co to jest, papuga? A czemu ona się do ciebie teraz nie odzywa?
Ona coś robi.
Co ona robi?
Trzęsie się.
Trzęsie się, może jest jej zimno trochę, co? A co trzeba do niej powiedzieć, żeby ona się odezwała?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Coś głośnego.
To powiedz coś głośnego.
Nie, nie działa.
Nie działa to?
Może ona chce spać.
Może chce spać. <gasps> Odezwała się! Jednak coś usłyszała.
I see you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air. So let's take it from there, 'cause I know you want it. Afraid to let it show.
Żeby mi się ręka nie
And I know you need it.
Ja nie rozlej, nie rozlej.
Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? 'Cause I don't know, I sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it, why, why don't we let Grow, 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 grow.
Tomasz układa menu. Tomasz układa menu, tak. Tomasz jest tutaj naszym guru, że tak powiem, smakowym. Także jeśli te całe jedzenie pyszne, mamy opinię, y, które idzie w eter, to właśnie przez tego cudownego pana Tomasza. I myślę, że możemy wznieść właśnie toast.
Wracamy z tej cudownej, wspaniałej kolacji. Było przepysznie. Co my jadłyśmy za mięso? To był yy, sarnina.
Sarnina?
To był stek z sarniny i powiem wam, że ja w swoim życiu jadłam już na przykład renifera, ale steka z sarniny nie przypominam sobie, żebym jadła.
Mhm.
Od razu wam powiem, niebo w gębie. Potwierdzasz?
Mm, potwierdzam.
Serniczek pistacjowy, przepyszny.
Keto.
Jeszcze w dodatku keto, także tutaj
Keto. Bez cukru, bez glutenu, bez węglowodanów.
tak. A dodatkowo dowiedziałyśmy się, <laughs> tak, dodatkowo dowiedziałyśmy się, że tutaj się dodatkowo dowiedziałyśmy się, że w tym miejscu właśnie wszystkie posiłki, które są podawane, są z jedzenia, które jest tutaj hodowane na miejscu.
Teraz już mamy na to nosa.
Także wow. Dziewczyny idą jeszcze na kino, także jeszcze czeka je wieczór filmowy, natomiast my jesteśmy z dziećmi i mamy trochę pracy do zrobienia, więc niestety musimy się oddać, stety i niestety, oddać tym przyjemnościom. Ale jutro z rana czeka nas kolejny intensywny dzień. Już Wam mówię, będzie sesja zdjęciowa z profesjonalistką, naprawdę. Widziałyśmy jej zdjęcia, są przepiękne. Profesjonalna fryzjerka, która jest niesamowitą, charyzmatyczną osobą, e, zrobi nam fryzury. I makijaży, i lekcje makijażu, jeszcze makijażystki osobiście nie poznałyśmy.
I lekcje makijażu.
Myślę, że będzie cudownie. Plus jeszcze bardzo, no oprócz tego, że jest tutaj przepięknie, to atmosfera, jaką stworzyły dziewczyny.
Aż tu jest ładnie.
Ja tutaj przyszłam taka zestresowana na te warsztaty. Moja e, pierwsza e, taka wypowiedź publiczna paraliżowała mnie wręcz, tak żeby wstać i coś powiedzieć przed osobami, osobami, których nie znam. Dzisiaj w sumie mogłabym powtórzyć tę wypowiedź i już poszłoby mi to tak całkowicie bez stresu. No bo już tak się skumałyśmy wszystkie. <laughs> Już jest taka fajna atmosfera, że mega, co?
I, i właściwie też o tym, mm, to, do tego miał nas przygotować ten warsztat, czyli do takiej sztuki autoprezentacji, e, jak to zrobić, żeby zdjąć z siebie odrobinę stresu, a właściwie nie odrobinę, tylko cały jej ciężar.
Tak.
I chyba właśnie tak, z takimi tipami wracamy.
Tak, i wyjeżdżamy stąd.
Pełne nadziei.
Tak, <laughs> wyjeżdżamy stąd na pewno z taką wartością dodaną.
<laughs>
Jeszcze co chciałam tylko dodać, że jeżeli trzęsie się obraz z kamery, to nie dlatego, że trzęsie mi się ręka, dlatego, że się trzęsie, tylko po prostu jest tak zimno. <laughs> Idziemy teraz, się przemieszczamy z miejsca na miejsce i trzęsie się po prostu.
Bia- biały,
To nie obraz, to moja ręka.
Białystok, biegun zimna, więc mamy jakiś jeden stopień.
<laughs> Trochę tak, ale ogólnie miało się trochę ochłodzić.
Tak.
Ale właśnie to też dodaje takiej Um, takiej fajnej atmosfery, że wiecie, że jesteśmy tutaj w zimnym, takim mroźnym powietrzu, a teraz wejdziemy do takiego ciepełka, napijemy się ciepłej herbatki i pójdziemy spać. Znaczy nie pójdziemy spać, jeszcze praca, nie? Tak. A popracujemy, pójdziemy spać, a jutro kolejny dzień. No i witajcie moi kochani w dniu już trzecim, ostatnim naszego kampu. E, teraz mamy zaplanowany masaż twarzy, Kasia?
Tak.
Chyba masaż twarzy. Jak? Limfo? Limfoflow. O, Kasia zapamiętała nawet. Jest dzisiaj wybitnie zimno podobno, także musimy się ubrać. Ja mam szlafrok i pod spodem sweterek, ale potem ten sweterek ściągnę do tego masażu. Natomiast potem będziemy już się szykować do sesji, czyli wiadomo, włosy, makijaże, dlatego teraz jesteśmy takie sote, jeszcze plus ten masaż oczywiście. No i jak się okazało, został nam jeszcze jeden blok warsztatów, który jest też bardzo ważny. Kasia wygląda dobrze nawet w tych e, płotkach pod oczami.
Tak jak i ty.
Bez makijażu, nie? No, także e, fajnie jest bardzo.
Kosmetyczkę.
Nie ma czasu nawet, żeby nagrywać, jest tak intensywnie i mamy taki grafik mocno napięty, że nawet nie mamy czasu tutaj za bardzo e, się rozgadywać. Także idziemy chyba, nie?
Właśnie się zastanawiam, czy...
Dzisiaj wracam do Warszawy. Znaczy jadę do Warszawy na noc i dopiero jutro rano będziemy wracać do Wrocławia. Jesteś gotowa?
A ja idę po kosmetyczkę.
Po kosmetyczkę, dobra. Poczekaj, musisz powtórzyć.
Jest mega zimno. Trzy stopnie.
Słuchajcie, ale coś, coś wam powiem. Widzieliście kiedyś kobietę w trzech stopniach w szlafroczku? Popierdzielającą po e, dworku?
Bo to jest, to jest wstęp do zajęć Limfa Flow.
No dobra, ale oni, ale oni kazali ci zrobić jakąś tą, e, wiesz, morsowanie?
Morsowanie na sucho!
<laughs> Morsowanie na sucho. Idziemy.
I've been thinking about you day and night. Ever since I saw you with your deep blue eyes, there was something O tak, delikatnie, delikatnie, delikatnie go tak przewracasz i bierzesz włos.
Słuchajcie, żeby nie było, to nie jest żaden taniec, tylko ona po prostu pokazuje, w jaki sposób mamy układać włosy. Ok? Widzicie? I w taki sposób się robi kok.
Czasem wypuszczasz i zobacz, zawijasz, robisz coś takiego, później nonszalancko, teraz się wygłupiam oczywiście.
Tak. Mhm.
Wiem, że nieładnie, bo nie ma ludzi.
Tak. Nie, ładnie jest, bardzo ładnie.
It feels like, it feels like I'm about to die. If I can't have, if I can't have you, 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 and I wanna be alone with you. Alone, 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 alone with you, my love. So I can show you what I'm gonna do. Alone, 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 alone with you, my love.
Mamy to.
Mamy, dobra. Bo to się dalej będzie zmieniało. Czy my mamy coś Natalia miotłę?
Tak, na mojej głowie.
Nie.
To był żart tego wyjazdu.
Czy ty widzisz, co się zmieniło? Czy ty to widzisz? Popatrz, czy ty to widzisz?
Tak.
Widziałaś, jakim kosztem? My wzięłyśmy tylko ten trójkąt.
Tak.
Nie, to nie do ciebie, to na razie my. Popatrz.
To tylko tyle.
Co zrobiło to z buzią? Zauważ. Oprócz tego, że zrobiło się ciekawiej, tak? Czekaj, jeszcze tutaj cię ściągnę. Bo to jest taka słabsza linia.
Słuchajcie, nareszcie nie będzie nudy.
Nie będzie nudy, bo patrzcie teraz, Kasia, na to, patrz. Jest na przedziałku, jest fajnie, patrz, coś się tutaj dzieje, tu na boczek sobie idzie. Ale jak robi sobie tak, to co się dzieje? Alf jej rośnie, tak? Normalnie alf by nie był podniesiony.
Mam alfa?
Wow.
Masz alfa. Patrz, możesz już cheerleaderką być, może być z drugiej strony.
Wow.
To dodało jej tutaj czego? Wolumu. Co dalej? Bo to nie koniec. Podchodzę z drugiej strony. Żywiole. Patrz, patrz.
Tata w żywiole.
Co to nam dało? Kolejna fryzura, patrz.
Wow.
Się dzieje, tak? Nie ma nudy.
Bardzo. Nie ma nudy.
Zgadza się?
O, to, to moje.
Ciebie muszę ucałować. Dziękuję ci bardzo, uratowały sesję.
Mi się podoba, ja się biorę. Nawet dwójką dzieci.
Bierzesz?
Tak.
O, dobra.
Dla mnie też się podoba.
I zabiorę cię do, do, i zabiorę cię do tego.
Mam to. Jestem już naszykowana i ostatni punkt programu dzisiaj to jest sesja zdjęciowa. Zobaczcie, wygląda jak telewizyjna prezenterka w tej fryzurze. Pięknie.
Why do love like this hurt? Yeah.
Pędzimy teraz pakować walizeczki. Na tym będzie się kończył niestety nasz wspaniały kamp. Było tyle rzeczy, że ja, ja już ci mówiłam, Kasia, nie? Miałam wrażenie, jakbyśmy tutaj tydzień miały normalnie.
Te trzy dni napakowane? Tak.
Ja już nie pamiętam, co robiłam dwa dni temu.
I tyle też zrobiliśmy.
Bardzo dużo rzeczy. Super, naprawdę bardzo intensywnie e, było i bardzo produktywnie wykorzystany czas. Także jak będzie druga edycja, to oczywiście polecam Wam bardzo i to jest moje stuprocentowe polecenie. Ktokolwiek by tutaj nie przyjechał, będzie zadowolony na sto procent. Trzymajcie się. Do następnego vloga.